W tym sezonie to miejsce skoczkowie odwiedzają najczęściej. Mowa o Zakopanem, gdzie czwarty raz odbędą się konkursy w skokach narciarskich właśnie. Tym razem w ramach Pucharu Kontynentalnego.
27 dni temu w Zakopanem.
Andrzej Stękała! Andrzej po raz pierwszy w swojej karierze i od razu na drugi stopień.
W Zakopanem pierwsze podium, no smakuje po prostu super.
Rywalizacji na Wielkiej Krokwi zasmakujemy w tym roku kolejny raz. Po zawodach Pucharu Świata i FIS Cupie czas na rywalizację w Pucharze Kontynentalnym. Ostatnie konkursy cyklu pod koniec lutego w Niemczech należały do Polaków. Najpierw triumfował Stefan Hula, następnego dnia Tomasz Pilch, a trzeci był Maciej Kot. Oprócz tej trójki do walki w stolicy polskich Tatr włączy się jeszcze 9 polskich skoczków. Transmisja jutro od 16:20 w TVP Sport.
Mówią, że do trzech razy sztuka, ale nie w przypadku Zakopanego. Do stolicy polskich Tatr zjechali się już czwarty raz w sezonie najlepsi skoczkowie świata. Przed nami konkursy Pucharu Kontynentalnego, którym przyglądać się będą Patryk Pancewicz i Mateusz Leleni.
Dobry wieczór, witamy spod Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Przerwa w Pucharze Świata nie oznacza przerwy od skoków narciarskich. W ten weekend czekają nas zawody Pucharu Kontynentalnego. Miał być rower, jak wszyscy wiemy, został odwołany, ale Zakopane po raz kolejny staje na wysokości zadania. Tutaj zawody się odbywają regularnie.
Tak, tej zimy wszystkie drogi prowadzą do Zakopanego. Zaczęło się to w styczniu, zawody FIS Cup, te najniższej rangi. Potem regularny, tak to nazwijmy, Puchar Świata w styczniu, Puchar Świata w lutym w miejscu odwołanych zawodów w Chinach. No i teraz wracamy tutaj na zawody drugiej ligi, Puchar Kontynentalny.
A jak to wyglądało w tych poprzednich startach? Zobaczmy.
Wszędzie dobrze, ale w Zakopanem najlepiej. Przypomnijmy sobie, co działo się tu najpierw w styczniu, gdy drużynowo zajęliśmy miejsce drugie.
Te wiatry tam coś tam kręciło czasem. No i tak, no, jesteśmy na podium na drugim miejscu. Jest fajnie, także ja jestem zadowolony bardzo.
A to już historia sprzed miesiąca.
Andrzej Stękała! Andrzej po raz pierwszy w swojej karierze i od razu na drugi stopień.
W Zakopanem pierwsze podium, no smakuje po prostu super.
Rywalizacji na Wielkiej Krokwi zasmakujemy w tym roku kolejny raz. Po zawodach Pucharu Świata i FIS Cupie czas na rywalizację w Pucharze Kontynentalnym. Ostatnie konkursy cyklu pod koniec lutego w Niemczech należały do Polaków. Najpierw triumfował Stefan Hula, następnego dnia Tomasz Pilch, a trzeci był Maciej Kot. Kontynentalne zawody w tym sezonie wygrywali już także Jakub Wolny czy Aleksander Zniszczoł. Ich wszystkich zobaczymy na starcie w Zakopanem.
12 biało-czerwonych, mocna ekipa tak naprawdę. Poza tą czołową naszą czwórką, tą medalową czwórką z Oberstdorfu mamy tutaj najmocniejszych reprezentantów Polski i w ogóle trzeba powiedzieć, że tutaj w Zakopanem na tym Pucharze Kontynentalnym mocna obsada, bo mamy Austriaków, którzy przecież uwielbiają ten Puchar Kontynentalny, oni od lat dominują wręcz w tych zawodach, no i mamy bardzo mocną ekipę Słowenii.
Tak, po 12 latach do Pucharu Kontynentalnego wraca Peter Prevc. Jutro w osobliwym towarzystwie na liście startowej, bo przed nim Kazach Siergiej Tkaczenko, a po nim Turek Fatih Arda Ipcioglu. No ale akurat egzotyka w drugiej lidze to jest coś, co się pojawia. Ale nie tylko Peter z rodziny Prevców, bo pojawi się także Cene, uczestnik ostatnich mistrzostw świata. Będzie też, jeśli mówiłeś o Austriakach, Manuel Fettner. On też powinien się liczyć.
Weteran Manuel Fettner, podobnie jak inni Austriacy i Niemcy, trenowali dzisiaj na Wielkiej Krokwi. Przez chwilę miałem okazję podglądać ten trening. Skocznia jest dobrze przygotowana. My troszeczkę martwimy się o pogodę, o ten wiatr, który jest zapowiadany, ale mimo wszystko z tych najnowszych ustaleń wynika, że może nie będzie aż tak źle.
Tak, organizatorzy mówią sobota, spróbujemy, naprawdę są szanse, że to się uda. Niedziela, tu już wiele więcej optymizmu, właściwie wszyscy przekonani, że tego dnia bez problemów uda się skakać.
Mamy nadzieję, że uda się skakać, że to będą fantastyczne zawody. Zapraszamy Państwa do oglądania tych konkursów w TVP Sport. Sobota zaczynamy 16:25, niedziela zaczynamy 9:50. Bądźcie z nami. Dobranoc, do usłyszenia.
Bardzo panom dziękujemy. Rzeczywiście szykuje nam się weekend ze skokami narciarskimi w Zakopanem.